Pandemia koronawirusa i lockdown sprawiły przedsiębiorcom wiele kłopotów. Wiele branż potrzebuje wsparcia. Jedną z instytucji, która realizuje zapisy rządowej tarczy antykryzysowej, jest ZUS.
W Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych tarcza antykryzysowa obejmuje przede wszystkim umorzenia składek. To była ta forma wsparcia, o którą przedsiębiorcy z powiatu łukowskiego występowali najczęściej. Dotychczas, czyli od początku funkcjonowania tarczy antykryzysowej, Zakład Ubezpieczeń Społecznych w Łukowie zwolnił ze składek niemal siedem tysięcy trzystu płatników składek z powiatu łukowskiego na prawie czterdzieści trzy miliony złotych. Te umorzenia obejmowały na początku marzec, kwiecień i maj ubiegłego roku dla firm, które zatrudniały do czterdziestu dziewięciu ubezpieczonych. Później zostały rozszerzone na konkretne wybrane w tarczy covidowej branże za lipiec, sierpień i wrzesień dwa tysiące dwudziestego roku, kolejno listopad, a najnowsza wersja tarczy antykryzysowej przewiduje również zwolnienia ze składek za grudzień dwa tysiące dwudziestego roku i styczeń dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. To zwolnienie jest kierowane do około pięćdziesięciu różnych branż, między innymi branży fitnessu, gastronomicznej, hotelarskiej, obiektów kultury, uzdrowisk, fizjoterapeutów, sprzedawców na targowiskach, a także wielu innych. Warunkiem jest spadek przychodu o co najmniej czterdzieści procent i oczywiście odpowiedni P K D przeważającej działalności, który będziemy sprawdzali w rejestrze REGON. Wnioski o zwolnienie za grudzień i styczeń będziemy przyjmowali do końca marca. W tarczy antykryzysowej w ZUS obowiązują również inne formy wsparcia, między innymi świadczenia postojowe. O świadczenia postojowe nadal można występować, a niedawno zostało wprowadzone kolejne, tak zwane ponowne świadczenie postojowe dla około pięćdziesięciu branż, tych, które wymieniłam, czyli w fitnessie, gastronomii, e, obiektach kultury, obiektach noclegowych i wielu, wielu innych, pod warunkiem spadku przychodu o co najmniej czterdzieści procent. Wnioski o świadczenia postojowe, przypomnę, można składać przez cały czas epidemii, a nawet do trzech miesięcy po jej zakończeniu. Przedsiębiorcy w ZUS mają do dyspozycji jeszcze takie formy wsparcia jak odroczenie terminu płatności składek, a także rozłożenie już zaległych składek na raty. Zachęcam do tego, żeby zajrzeć na naszą stronę internetową, czyli na w w w kropka zus kropka p l, bo tam bardzo szczegółowo opisujemy wszystkie formy wsparcia i myślę, że jest to najlepsze źródło informacji dla tych firm, które poszukują teraz możliwości, mm, zmniejszenia swoich obciążeń finansowych w czasie pandemii koronawirusa.
Kolejną instytucją, która realizuje tarczę antykryzysową, jest Powiatowy Urząd Pracy.
Okres pandemiczny, który tak naprawdę datuje się od marca, kwietnia zeszłego roku, to jest okres bardzo wytężonej pracy i nowych zadań, których urzędy pracy w ogóle nie realizowały. Wszystkie wnioski, jakie były możliwe do zrealizowania w obszarze wyznaczonym przez rząd, zostały rozpatrzone, zrealizowane. Generalnie wszystko szło na bieżąco, kosztem ogromnej pracy pracowników i po godzinach, i w dni wolne. Mimo okresu pandemicznego i różnych lockdownów, Powiatowy Urząd Pracy w Łukowie nie był zamknięty ani jednego dnia dla klientów. Więc daliśmy radę. Mimo że skład osobowy urzędu, zatrudnienie wcale nie rośnie, mimo nowych zadań, bo nawet dzisiaj rzuciłem okiem na statystyki. dziesięć lat temu, na koniec roku, w Urzędzie Pracy pracowało sześćdziesiąt siedem osób. Na koniec roku dwudziestego czterdzieści siedem. To jest o trzydzieści procent mniej, nie trzy procent. To jest o trzydzieści procent mniej, ale jakoś dajemy radę.
A na jaką konkretnie pomoc mogą liczyć przedsiębiorcy?
Od początku pandemii Powiatowy Urząd Pracy w Łukowie realizuje nieustannie generalnie trzy rodzaje wsparcia. Jest to dofinansowanie do wynagrodzeń pracodawcom, do ich pracowników, pod warunkiem, że mają trzydziestoprocentowy spadek. Takich dofinansowań udzieliliśmy blisko siedmiuset przedsiębiorcom na ogólną kwotę siedemnastu i pół miliona dla czterech tysięcy dwustu pracowników. Ponadto nieustannie realizujemy drugie wsparcie dla samozatrudnionych, którzy również muszą wykazać minimum trzydziestoprocentowy spadek przychodów. Od początku pandemii, czyli od kwietnia zeszłego roku, tysiąc pięćdziesiąt osób samozatrudnionych skorzystało z takiej formy na ogólną kwotę blisko sześciu milionów. Nadal realizujemy tak zwane mikropożyczki dla przedsiębiorców, którzy nie muszą już wykazywać spadku obrotów, wystarczy, że są przedsiębiorcami z naszego terenu. Zrealizowaliśmy cztery tysiące sześćset czterdzieści cztery mikropożyczki na ogólną sumę dwudziestu trzech milionów złotych. Od pierwszego lutego dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy w Łukowie ogłosił nabór na tak zwane dotacje branżowe. Żeby otrzymać taką dotację, należy wykazać czterdziestoprocentowy spadek przychodów w wymienionych okresach w ustawie i, co najważniejsze, być z czterdziestu siedmiu P K D wymienionych w ustawie. No to są przeważnie gastronomia, rozrywka, fitness, sklepy, mm, odzieżowe, no handel też obwoźny. Wniosek o tą formę składamy tylko i wyłącznie w formie elektronicznej do Powiatowego Urzędu Pracy w Łukowie.
Poprzez portal praca kropka gov kropka p l. Dotacja ta może wynieść do pięciu tysięcy złotych. Przedsiębiorcy w ramach tarczy branżowej, którzy zatrudniają pracowników, a mają spadki obrotów, mogą się starać o dofinansowanie do swoich pracowników, ale w Wojewódzkim Urzędzie Pracy w Lublinie, również drogą elektroniczną. Wszystkie formy wsparcia, które realizowaliśmy i realizujemy, w tej chwili szacuje się kwota czterdziestu ośmiu milionów złotych, które trafiły do przedsiębiorców w naszym regionie.
Na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok wszystkim naszym partnerom, a szczególnie pracodawcom, życzę, żeby się nie zamykali, żeby trudne czasy przetrzymali i życzę normalności większej niż była w dwudziestym roku i zapraszam do współpracy.
Poza tarczą Powiatowy Urząd Pracy realizuje też swoje ustawowe zadania.
W styczniu i w lutym uruchomiliśmy wszelkie środki, jakie są możliwe. Co to jest? To są pieniądze na utworzenie nowych stanowisk pracy przez pracodawców, na doposażenia. To są wnioski uruchomione i już pierwsze rozpatrzone o dotacje na tworzenie stanowisk pracy przez osoby bezrobotne. To są prace interwencyjne, których już kilkadziesiąt umów jest też podpisanych. To są staże dla osób bezrobotnych, też już jest ponad blisko sześćdziesiąt umów podpisanych. To są bony szkoleniowe, to są bony zatrudnieniowe, to są szkolenia grupowe, szkolenia indywidualne i Krajowy Fundusz Szkoleniowy, czyli bezpośrednie wsparcie dla pracodawców. Wszystkie możliwe do uruchomienia instrumenty, które zazwyczaj uruchamialiśmy sukcesywnie, tak przez kwartał, w tym roku odpaliliśmy wszystko, rozumiejąc sytuację, wychodząc naprzeciw partnerom, pracodawcom. Jest trudny czas, potrzebujecie wsparcia, my to otwieramy. Składajcie, wnioskujcie, ile mamy pieniędzy, tyle wam damy w możliwie najkrótszym czasie.
A jak kształtuje się bezrobocie w powiecie łukowskim?
W styczniu przybyło nam około sto osób, sto siedemnaście statystycznie licząc zarejestrowanych. Było dwa tysiące dwieście dziewięć, jest dwa tysiące trzysta dwadzieścia sześć na koniec stycznia. Na koniec roku było to około dwa tysiące dwieście, prawda? I stopa bezrobocia cztery przecinek siedem, czyli tradycyjnie już prawie trzy lata najniższa w województwie lubelskim.